Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Udając się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno dwunastu i w drodze rzekł do nich: Oto idziemy do Jerozolimy, a tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą Go na śmierć i wydadzą Go poganom, aby został wyszydzony, ubiczowany i ukrzyżowany, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i oddawszy mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: Czego pragniesz? Rzekła mu: Powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w Twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej Twej stronie. Odpowiadając zaś, Jezus rzekł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: Możemy. On rzekł do nich: Kielich mój wprawdzie pić będziecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, oburzyli się na tych dwóch braci. Lecz Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: Wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszy między wami, niech będzie niewolnikiem waszym, tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, codziennie wędrujemy z Panem Jezusem i Pan Jezus nas ciągle podprowadza. Podprowadza do tego, aby kochać nieprzyjaciół, żeby nasza sprawiedliwość była większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żeby też mieć moc i siłę stawać się doskonałym jak Bóg Ojciec, a więc chodzi o miłość bezinteresowną, pomimo, nawet do nieprzyjaciół, a także bycie miłosiernym.
I wreszcie Pan Jezus sam pokazuje, że kto się uniża, ten będzie wywyższony. I tym największym przykładem jest uniżenie się Boga, który nie przyszedł po to, żeby mu służono, ale po to, żeby służyć. Na ostatniej wieczerzy Bóg, Król Wszechświata, uklęknie przed swoim stworzeniem. Upadnie na kolana przed apostołami, uniży się, aby im umyć nogi. Czy może być większe uniżenie? A krzyż czyż nie jest uniżeniem się Boga? To jest najbardziej haniebna śmierć, jaka można, można było sobie wyobrazić w tamtym czasie. Największe uniżenie, największe upodlenie to jest uniżenie się Boga. I teraz w tym kontekście, kiedy Pan Jezus mówi, idziemy do Jerozolimy, a tam On sam zostanie aresztowany przez arcykapłanów uczonych w piśmie, skazany na śmierć, wydany w ręce pogan, ci go wyszydzą, ubiczują i ukrzyżują, poniżą go, wyśmieją. Ode- będą chcieli nie tylko zedrzeć szaty, ale całą godność królewską Chrystusa Króla, Boga. I w tym kontekście mówi, że jednak zwycięży, zmartwychwstanie trzeciego dnia. I może wtedy usłyszała matka, że jednak nie będzie tak źle, że jej synowie Jakub i Jan mogą się jakoś urządzić przy Chrystusie, który będzie zwycięskim królem. Wiele już cudów pokazał, ale takiego cudu to jeszcze nie widzieli, że będzie tak bardzo zniszczony, wykończony, aż zamordowany i będzie dalej żył. No to warto być przy takim królu. Modlitwa matki. Dzisiaj może zastanówmy się nad wielu, wiele matek modli się, wiele matek zostało świętymi właśnie modląc się za swoich synów, które, tak jak święta Monika słynna, modliła się za świętego Augustyna, ale może też warto spojrzeć na zwykłe matki, które po prostu modlą się za swoich synów. Pragną dla nich jak najlepszej pozycji społecznej. Pragną w pewnym sensie kariery. To wszystko w pewnym sensie jest związane też z tym, że jeżeli ktoś będzie szanował mojego syna czy moich synów, będzie dobrze mówił, będzie podziwiał, to po części będzie mówił, o, jaką wspaniałą mieli matkę, to ona ich tak pięknie wychowała. Po części będzie to prawda. Ale czy Bogu podoba się tylko szukanie swojej chwały? A może trzeba ofiarowywać, oddać? Dlatego może Pan Jezus mówi, nie wiecie, o co prosicie.
Bo tak naprawdę, jeżeli chcecie być ze mną, to będziecie musieli przejść przez krzyż, wypić ten kielich goryczy. Pan Jezus, kiedy modlił się w Ogrójcu i zabrał też właśnie Jakuba i Jana do tego Piotra i prosił ich, żeby wspierali go modlitwą, żeby czuwali, to oni zasnęli. A Pan Jezus wtedy krwawym potem się pocił. Decydowało się to, czy weźmie na siebie te straszne cierpienia. I wszystko, całe człowieczeństwo, można powiedzieć też pokusy szatana, obraz też osób, które nie przyjmą tej męki Chrystusowej, mówiło, po co to wszystko? Po co będziesz się męczył? To jest straszne. Cały lęk, który każdy z nas przeżywa, lęk przed śmiercią, jakby też był wlany w serce Jezusa, który był tym lękiem jakby tak, jak ta oliwka w ogrodzie oliwnym, miażdżony. Miażdżony poprzez to, że pocił się krwawym potem. I powiedział wyraźnie, wypowiedział swoje uczucie: Ojcze, zabierz ode mnie ten kielich. Ale później całą, całą sobą powiedział, bo właśnie po to przyszedłem na ten świat, aby wypić ten kielich. Nie moja wola niech, niech się stanie, lecz Twoja, Ojcze. I to jest dla nas znak. Jeżeli chcemy być uczniami Chrystusa, to kiedy przychodzą różnego rodzaju pragnienia, uczucia, lęki, to trzeba wybierać, tak jak to mówił święty Ignacy, contra agere, działać przeciwnie. Pan Jezus całą, można powiedzieć, sobą, osobą powiedział tym, tak jak w modlitwie Ojcze Nasz, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. To całkowite zdanie się na wolę Ojca powoduje, że może być wyniesiony na krzyż. I to jest też zaproszenie dla Jakuba i Jana. To, że matka wyprosiła, to wyprosiła dla nich bliskość. Byli bardzo blisko Pana Jezusa. Byli w pewnym sensie w niektórych sytuacjach pierwsi. Zauważmy. Nie tylko Jan był bardzo blisko Pana Jezusa na ostatniej wieczerzy, że można by powiedzieć, słyszał bicie serca Pana Jezusa, bo skłonił głowę na piersiach Jezusa, ale też, kiedy Pan Jezus umierał na krzyżu, jako jedyny ze wszystkich apostołów stał pod krzyżem. Był pierwszy w tym takim trwaniu przy Chrystusie. Był najmłodszym. Ale on usłyszał też o nowej matce. Nie tej ziemskiej, tylko tej, którą daje Chrystus swoją matkę właśnie Janowi.
Żaden z apostołów tego nie usłyszał, tylko właśnie Jan. Oto matka twoja. I w Janie odkrywamy to, że możemy my również być adoptowanymi dziećmi Maryi. Możemy ją przyjąć do siebie, tak jak to uczynił Jan. Drugi syn Zebedeusza i tej matki, która prosiła, żeby był blisko Jezusa, to był pierwszy w tym, że jako pierwszy ze wszystkich apostołów oddał życie. Zginął śmiercią męczeńską, ścięty przez Heroda. Legenda, legenda, tradycja mówi o tym, że właśnie Jakub przybył do Hiszpanii. Tam jest słynne sanktuarium Santiago de Compostela, właśnie świętego Jakuba z Composteli. I święty Jakub jest dzisiaj patronem Hiszpanii i Portugalii. Święty Jakub Większy, właśnie ten syn Zebedeusza, wcześniej został biskupem Jerozolimy. Po jego śmierci biskupem Jerozolimy był też Jakub, ale Jakub Mniejszy, krewny nawet Pana Jezusa, można by go tak nazwać. Ale wracając do tych dwóch synów Zebedeusza, którzy nie wiedzieli, o co proszą, ale chcieli być blisko Jezusa. To jest dobre pragnienie. Maryja uczy te dobre pragnienia dobrze ukierunkować. Natomiast nasze matki też chcą dobrze dla nas, ale czasem nie wiedzą, co jest dobre, ponieważ nie zawsze to, co nam się wydaje, że jest dobre, będzie ostatecznie dobre. Na zawsze. Pewna matka pewnemu <laughs> lotnikowi, swojemu synowi życzyła: synku, lataj bardzo niziutko i bardzo powoli. Nie wszystkie życzenia, nie wszystkie pragnienia powinny się spełniać, tylko te, które Pan Bóg chce. Czasem, gdy sami dla siebie coś, o coś prosimy, to może się okazać, że to dla nas będzie no, tak ostatecznie niezbyt dobre. Zauważmy, że te pragnienia apostołów, które jeszcze nie były oczyszczone, wywołały wzburzenie pozostałych dziesięciu apostołów. Są takie pragnienia, które nie budują jedności. Oni chcieli za plecami tych dziesięciu pozostałych apostołów coś dla siebie załatwić prywatnego. Załatwić może właśnie pierwszeństwo. A to Piotr został wybrany przez Pana Jezusa na pierwszego z apostołów. Na nim buduje Pan Jezus Kościół. A tu oni jakby obok Piotra chcieliby mieć jakieś miejsce takie uprzywilejowane. I w związku z tym Piotr mógł słusznie się oburzyć. Warto zauważyć, że kiedy Pan Jezus zmartwychwstał i obydwaj, Piotr i Jan, biegli, biegli do grobu, to Jan był szybszy, był młodszy i pierwszy przybiegł, ale nie wszedł do grobu.
Pozwolił wejść najpierw Piotrowi, ustąpił mu miejsca. I rzeczywiście Jan później będzie tym, który jakby towarzyszy Piotrowi, ale zawsze ustępuje mu miejsca. Razem z Piotrem jest ubiczowany przed Sanhedrynem, razem z Piotrem wędruje do Samarii, żeby udzielać Ducha Świętego i zawsze gdzieś jest jakby w cieniu Piotra. To Piotr jest tym, który jest odpowiedzialny za Kościół. Również Jakub, choć jest biskupem Jerozolimy, to pozwala Piotrowi pierwszemu zabierać głos i jakby Piotr jest odpowiedzialny za cały Kościół, za, za wszystkie kościoły w różnych miastach. Wracając jeszcze do tych zapowiedzi, że Pan Jezus idzie do Jerozolimy jako świadomy, ten, który wie, co go czeka. Wie, że tam pójdzie i go aresztują, skażą na śmierć, wydadzą w ręce pogan. Oni go wyszydzą, ubiczują i przybiją do krzyża, zamordują go. To wszystko wie. Nawet apostołowie o tym wiedzą, ale jakby nie biorą sobie tego do serca. I później przyjdzie to dla nich jak grom z jasnego nieba. W pewnym sensie o czymś wiedzą, ale sobie nie biorą do serca. Nie przyjmują, że tak będzie. Nie mogą sobie tego jakby wyobrazić. Spodziewają się zupełnie innej rzeczywistości. Jakby z tego, co słyszą, wybierają zmartwychwstanie, zwycięży. No ale kiedy umiera, to jakoś nie wierzą w to, że zwycięży. Kiedy mówią trzeciego dnia kobiety, że zmartwychwstał, nie wierzą w to. Dopiero kiedy spotykają Jezusa zmartwychwstałego, zaczynają sprawdzać, czy to rzeczywiście On. Czasem do naszych serc Słowo Boże musi powoli, powoli, jak przez skałę, przez takie drążenie przebijać się. I dobrze jest tak codziennie czytać Słowo Boże, codziennie pozwolić Chrystusowi, żeby mówił do serca. Czasem dobrze jest się spotkać we wspólnocie, pomodlić się razem, żeby pozwolić Bogu nas przemieniać, żeby nasze modlitwy były zgodne z wolą Boga, żeby rzeczywiście być blisko Chrystusa, żeby słuchać Jego słów, słuchać Jego pragnień serca. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.